Witam serdecznie na ocence na szybko wszystkich działów do matury z fizyki rozszerzonej. A więc zaczynajmy. Kinematyka jest mega spoko, jest ona w porządku. Dynamika jest też w porządku. Hydrostatyka jest sztywniutka, proste zadanka, fajne, kilka wzorków, jest pięknie. Bryła sztywna, no ja ogólnie bardzo lubię, więc dam sztywny git. Grawitacja jest naprawdę prosta, goated. Fale elektromagnetyczne, no niestety ląduje w tej niższej hierarchii. STW, czyli teoria względności Einsteina, jest w porządku. Fizyka jądrowa też jest, no jest bardzo fajna. Magnetyzm ujdzie jakoś. Elektromagnetyzm, no niestety do najniższej, prawie. Astronomia także jest goated, ponieważ to jest jedna rzecz. Ruch drgający jest goated, mega prosty i przyjemny zadanka. Termodynamika, czyli mój osobiście ulubiony dział, też jest goated. Elektrostatyka ujdzie jakoś, prąd, no sztywniutko, a fale mechaniczne dam do ostatniej hierarchii. No i to tyle z tej ocenki.